Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W Mercedesie CLS C218 z lat 2011 do 2017 kierunkowskaz może ulec uszkodzeniu spowodowanemu przez wibracje, zużycie elementów albo przepalenie diod. Aby go wymienić, potrzebujesz podstawowego zestawu narzędzi: śrubokręt krzyżakowy, rękawiczki i nowy kierunkowskaz dopasowany do modelu. Najpierw odłącz akumulator, by uniknąć przypadkowego uszkodzenia elektroniki. Następnie odkręć gumowe przykrycie w okolicach tylnych światłów, a następnie usuń śruby mocujące kierunkowskaz. W niektórych konfiguracjach konieczne będzie zdjęcie tylnego światła, aby uzyskać dostęp do elementu. Po usunięciu starego kierunkowskazu wstaw nowy, upewniając się, że wtyczka jest prawidłowo podłączona i nie ma luzów. Zamocuj wszystkie elementy w kolejności odwrotnej do demontażu, a na koniec sprawdź działanie świateł kierunkowych. Nową część najlepiej zamówić w serwisie specjalizującym się w częściach do Mercedesa lub w zaufanym sprzedawcy oferującym produkty oryginalne i autentyczne. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.